Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować aplikację Homestyler, aplikację webową, która pozwoli nam na zaprojektowanie naszego wymarzonego mieszkanka. No i będę chciał Wam tutaj pokazać, co możemy zrobić. Czyli tworzymy projekt, nasze mieszkanie. Mamy tutaj oczywiście możliwość stworzenia całkowitego nowego designu. No i zobaczcie, mamy tutaj takiego chłoptasia, który przedstawia nam lokalizację tej przestrzeni. Ok, tą przestrzeń tutaj widzimy. No i mamy tutaj podstawowe narzędzia i budujemy sobie. Nie możemy budować, zobaczcie, w oparciu też o gotowe elementy, tak jakbyśmy stawiali i pracowali normalnie z czegoś w rodzaju klocków, tak? No ale pierwszym elementem, który i tak musimy stworzyć, będzie to stworzenie ścian, czyli narysowanie ścian, tak? No i tutaj mamy podstawowe możliwości rysowania ściany i rozpoczynamy od narysowania ścianek. Zobaczcie, rysuje nam się tutaj całe pomieszczenie i mamy podane wymiary szerokość, wysokość. No jeżeli chcemy poprawić, to zobaczcie, wpisujemy wartość i klikamy Enter. No i mamy tutaj unnamed space. No i możemy postawić kolejne pomieszczenie. Kolejne, zobaczcie, kolejne, tak. Ale jeżeli chcemy, tak jak tutaj, zobaczcie, edytować, bo postawiłem pokój w pokoju, no to możemy sobie to tutaj, jak zobaczycie, w prosty sposób przemienić, tak? Tutaj szukamy, tak. Chcę postawić sobie kolejne, albo usunąć. Ok, normalnie klawisz delete tutaj działa. No dobra, czyli stawiam sobie raz jeszcze tutaj pomieszczenie, wpisuję rozmiary, no i mogę postawić pomieszczenie numer dwa. Rysowanie, jak widzicie, od środka, od krawędzi, z łączeniem, czyli tak zwanym snapowaniem do krawędzi. No i tak samo jak wcześniej możemy podawać wymiary naszego pomieszczenia. Kolejne pomieszczonko.
Mamy, no i zobaczcie, możemy te wymiary w tej przestrzeni tutaj sobie zmieniać, tak? Widzicie, w prosty sposób mogę przesuwać te ściany. No i mamy kolejne pomieszczenie. Zobaczcie, nazwa pomieszczenia, którą możemy zmienić oraz przypisać jakby nazwę oczywiście z tej nazwy, która jest tutaj w systemie. Druga rzecz, zobaczcie, mamy podawane od razu rozmiary w metrach kwadratowych naszego pomieszczenia i możemy dostosować do rozmiaru, który tutaj nam się podoba. Kolejne, kolejne nasze pomieszczonko i tak jak wcześniej będziemy je, zobaczcie, tutaj rozrysowywać, także ja tutaj będę się odzywać tylko w momencie, kiedy coś nowego nam się tutaj będzie e, działo. Czyli kolejna ścianka, kolejna ścianka.
Identycznie jak miało to miejsce wcześniej, przypisuję nazwy do pomieszczeń. Jest to dość istotne, tak? Ok, mamy tutaj nazwy w języku angielskim, niczym nam to jakby tutaj nie przeszkadza, tak? Wszystkie pomieszczenia, czyli łazienka, czy tak jak tutaj mieliśmy wcześniej korytarz, czyli koridor, czy nasze pomieszczenie, tak zwany pokój dzienny, wszystko możemy opisać. No i poruszamy się naszą postacią wewnątrz pomieszczenia, tak? Możemy tutaj sobie ją nawigować i jak widzicie w naszym viewporcie widzimy wszelkie zmiany, które są dokonywane. Ok? No to mamy nasze pomieszczenia. No to lećmy sobie dalej. Ok, tutaj zobaczcie zapisywanie. To też jest rzecz, o której warto dość często pamiętać. Ok, mamy coś w rodzaju takiego, e, takiej dyskietki, więc też możemy sobie ją zawsze zapisać. Ale to, co mamy tutaj, wracajmy. Możemy sobie włączyć oczywiście e, tryb jakby wyświetlania naszej przestrzeni. No i tutaj zobaczcie cały czas, jak to nasze pomieszczenie wygląda. Teraz mamy full screen. No i w tym ekranie nasze pomieszczenie. No i tutaj ok, mamy takie możliwości jak przenikanie przez ściany. Na razie nie mamy drzwi, jak będziemy mieli drzwi, będziemy mogli swobodnie sobie przez nie przechodzić. No ale tak, zobaczcie, na razie wygląda ta wizualizacja, nasze poszczególne pomieszczenia i tutaj widzimy w górnym prawym rogu, jak te nasze pomieszczenia tutaj się prezentują na planie, no i my wewnątrz, tak, i możemy sobie tutaj, zobaczcie, wrócić, no i tak jak wspomniałem, zapisać. Nazwa, no i oczywiście, czy ten projekt jest tutaj publiczny, czyli udostępniamy go dla innych użytkowników tego programu.